Co tym razem? Zimno ci. Nie zostajemy w środku. Teraz mamy rytuał do odprawienia. Masz. Załóż. Należał do mojej córki. Dobrze. Dzisiaj wymówię Twoje imię, Mała, ale czy bogini je powtórzy? Zazwyczaj robi to matka, ale jej nie masz. Cała wioska by przyszła, a matrony odprawiłyby rytuał, ale jesteśmy wyrzutkami. Niemniej podtrzymujemy tradycję, inaczej bylibyśmy jak niewierni przedwieczni, którzy odwrócili się od bogini. Ale podłość ich zgubiła, a nam pozostały cuda stworzenia powietrze. Woda, Ziemia i stan. Polować na zwierzę to jedno. Z maszynami jest inaczej. Trzeba pokory. I szacunku wobec ich siły. Nauczę cię tego. Kiedyś. Ciematrona Tirsa, co ona tu robi? Czy chce zabronić rytuał? Oj, daj spokój, wstań! Już prawie czas! I tak. Możesz do mnie mówić. Przyszłaś pobłogosławić imię? Czy nie minęło sześć miesięcy, odkąd ci ją powierzyliśmy? Jesteśmy wyrzutkami. Ty z wyboru, a ona? Cóż. Jestem arcymatroną Rost. Błogosławię kogo chcę. To zaszczyt. Tak, tak. A teraz idź i przygotuj dobre imię. Matko, to dziecko potrzebuje swego imienia, by Twoja miłość mogła ją ogrzewać, jak słońce ogrzewa Ziemię. Wymów imię. Błogosławię jej imię. Przestańcie natychmiast! Cóżeś uczyniła? Pobłogosławiłam imię dziecka. Uparta kobieto! Przekleństwo z wierz dzieckiem? Co ci powiedziała o jej narodzinach? Mów! Robiłem tylko, co okazałeś cię. Wychować, tak. Nie było mowy o miłości. Dość. A ty pobłogosławić. Mam Jakby obowiązki względem niej. Ciebie. Jestem. I gdziekolwiek pójdziesz, pójdę z tobą. O, to dużo owoców. Jesteś dobrym zbieraczem, prawda, mały Baście? No to teraz poszukaj jeszcze. Hmm? Dobrze, grzeczny chłopak. Dzieci, idziemy. To wyrzutek wygnana. Ah! Trochę ciasno, ale się zmieszcza. To muszą być ruiny ze świata metalu, jedno z dawnych miejsc. Prost zabronił mi chodzić w takie miejsca, Ale muszę znaleźć wyjście. <laughs> Coś tam dalej jest. Co to? Nie, żeby Tam jest coś lśniącego. Światła... Wszędzie... Jak ono to robi? Metalowe drzwi. Zamknięte. Poznalezione urządzenie Pomora. Więcej świateł. Kształt jest jakoś połączony z tymi drzwiami. zmieniło kolor drzwi też zmieniło kolor udało się Wszystkiego najlepszego? Tatuś bardzo kocha swojego synka. Słuchaj, tato nie może być teraz z Wami, ale i tak możemy zrobić przyjęcie, co? No pewnie. Pokaż. Pokaż jeszcze raz. Dam radę. Jestem zaraz za Tobą. Cześć. Wszystkiego najlepszego! Tatuś bardzo kocha swojego synka! Słuchaj, tato nie może być teraz z wami, ale i tak możemy zrobić przyjęcie, co? No pewnie! Wszystkiego najlepszego, Izaaku. Tatuś bardzo kocha swojego synka. Szczęśliwego nowego roku, pamiętniku. Dasz wiarę, że wczoraj naprawdę świętowaliśmy? No więc tak, tak jakby. Dyrektor Evans zaprosiła wszystkich do sali wspólnej. Nie mam pojęcia, skąd wytrzasnęła czapeczki, trupi klimat. Siedzimy, patrzymy, jak wskazówka zbliża się do północy i myślę sobie, czy tylko ja dostrzegam ten symbolizm? Byłoby warto, gdyby Skylar znowu się upił, ale chyba byłem błędem, którego nie zamierza powtórzyć. Widziałem, jak się zbierają w sali zebrani. Gdydło na rzeź, tylko że uśmiechnięte. Chana rozdawała wszystkim leki, jakby życie było jakimś bólem do uśmierzenia, ale nie dla mnie. Nie odejdę po cichu, nie odpłynę. Zakończę swoje życie kropką, nie wielokropkiem. Cholera, zakończę je wykrzyknikiem. Jeśli ktokolwiek, kto to usłyszy, poczuje się urażony, trudno. Nikomu nie jestem już nic winien. Czemu tutaj są? Co im się stało? Ale no ja mam... Nagrywasz myśli dla potomności? Świetny pomysł, dyrektor Ewas, a że niby do tej pory dla potomności zrobiłem za mało? Po co bym tu był w takim stanie, jak nie dla potomności, co? Dość już mam tego. Potomność może iść się falić na ryj. Się za nami grzesznymi. Teraz i w godzinę śmierci waszej, to znaczy naszej. Przepraszam, ale dawno tego nie robiłem. A te leki odczany, <laughs> solidne. No dobra, od początku, dzieci. Zdrowaś, Mario, łaskiś pełna. A może tyle mi wystarczy, wiesz? Gdy otworzyły się drzwi... I cię zobaczyłam, jak stałaś w sukience z retrukrzędzy, a do tego ten uśmiech. Musiałam się odwrócić, bo byś zauważyła, jak mi się twarz zmienia od kwitnących w środku uczuć. Wiesz? <laughs> to była chwila, ale od razu wiedziałam. Wiedziałam, że będziemy na zawsze. Machu Picchu. Zawsze chciałam je zobaczyć, a tego nie zrobiłam. Czemu nie pojechałam, jak zaprosił mnie Owen? Jestem głupia. Trzeba było jechać. No nic. Ten świat, jak śnieg. Prosto się, słońce przestanie lśnić, lecz Bóg, który wezwał mnie tu, będzie na zawsze mój. Znalazł mnie, Rostu mnie znalazł. Na dole I... Dzięki wrześmarce, chodź tu, daj rękę. Nie powinnaś tam być. Chodź, to zakazane miejsce, Aloy. Padłam tu. Część świata metalu. Co to na twarzy? Nic. Znalazłaś to na dole? Nie. Oddaj to. Nie. Ej, loj, to może być niebezpieczne. Nie. <Sigh> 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 Cóż, jeśli chcesz się wymykać z domu, musisz się nauczyć, jak przetrwać w dziczy. Chodź, Ailoy, do domu. Od jutra uczysz się polowania.